Heinz Reinefarth, tak nazywał się kat Woli. Gruppenführer SS w sierpniu 1944 roku. Wczoraj była 81. rocznica tej hekatomby, jednego z największych dramatów historii Polski. Po 5 latach okupacji niemieckiej, po wszystkich błędach popełnionych przez rząd sanacyjny socjalistycznych następców Józefa Piłsudskiego, ci wszyscy, którzy uchronili się przed fizycznymi czystkami, jakie robili Niemcy na narodzie polskim, próbując wyeliminować najbardziej wartościowych ludzi, najbardziej wykształconych, inteligentnych księży, kwiat narodu polskiego, ta garstka, która została, rząd polski i dowódcy Powstania Warszawskiego postanowili puścić pod niemieckie kule. Konsekwencje płacimy do dziś. Powiem to, co powtarzam od kiedy pamiętam. Żołnierzom, którzy walczyli w tym koszmarnym powstaniu, należy się pomnik w każdym mieście i pamięć przez najbliższych 1000 lat. Dowódcy i politycy, którzy odpowiadają za wybuch tego szaleństwa, powinni skończyć na stryczku i zdania nie zmienię. Heinz Reinefarth, Gruppenführer SS, nigdy nie poniósł odpowiedzialności, udzielał wywiadów i w ogóle nie miał żadnych wyrzutów sumienia. Niemcy chronili swoich bandziorów po to, żeby budowali potęgę państwa niemieckiego, a w konsekwencji Unii Europejskiej, bo Unia Europejska jest następcą III Rzeszy. Pamiętajcie o tym, poczytajcie sobie trochę książek. Unia Europejska jest w pewnym sensie kontynuacją III Rzeszy malarza akwarelisty, zbudowana na tych, którzy nie ponieśli odpowiedzialności za swoje zbrodnie. Resztki kwiatu narodu polskiego został posłany pod niemieckie kule. Ale nie tylko niemieckie, pamiętajmy, bo powstanie warszawskie było tłumione również rękami tych, którym my dzisiaj pomagamy za naszą wschodnią granicą, którzy wrzucali granaty do piwnic, w których chroniły się rodziny, dzieci, kobiety, przebrani za niemieckie mundury. I o tym też należy pamiętać, że powstanie warszawskie było tłumione również rękami Ukraińców, którzy teraz oczekują od nas pomocy. Tyle.